Dzień dobry, dzisiaj na wrzosowym polu opowiem Wam o tym, co w tym przepięknym motocyklu mnie wkurza. Pierwszą z tych rzeczy, które wywołują moją irytację, jest licznik. To znaczy przekłamanie licznika. Tak jak wspominałem w ostatnim filmie, licznik przekłamuje o dokładnie 10 km na godzinę. W momencie, gdy ma 100, to jedziecie 90 i tak dalej, i tak dalej. Rzecz niby błaha. Wiadomo, że każdy licznik ma jakieś tolerancje co do prędkości, no ale 10 km to moim zdaniem przesada. Wkurzający temat numer 2 to ten tak zwany poganiacz, czyli ten oto przycisk, no, zmieniający po prostu światła na światła długie. Zobaczcie, jak on jest kijowo umiejscowiony. Żeby go złapać, a zwłaszcza w rękawicach, trzeba wykonywać jakieś takie ekwilibrystyczne manewry i wcale nie chodzi tutaj o to, że jest kabel grzania manetek, bo czy tak, czy tak ten palec szedłby w dół. Natomiast to umiejscowienie uważam za no wysoce niekomfortowe. Denerwujący temat numer 3 to cudo, czyli korek paliwa. Zobaczcie, ja spróbuję go zamknąć, co mi się udało oczywiście. Natomiast jeżeli spojrzymy z bliska, tutaj on załapał, jest ładny rant, a tutaj niestety nie łapie. O, sami zobaczcie. To niezależnie od tego, w którą stronę przesuniemy w stosunku do osi pojazdu ten korek, to i tak zawsze po zamknięciu on będzie łapał tylko z jednej strony. Zobaczcie, druga strona cały czas się ugina. Czyli taki półotwarty korek. Niedoróba. Moim zdaniem kolejną niedoróbką wpływającą na zakłócenie radości użytkowania tego motocykla jest ta regulacja położenia klamki hamulca pomiędzy skrajną czwórką a początkową jedynką.
Tak naprawdę jest może z 2-3 mm różnicy, także niezależnie od tego, jak będziecie kręcić tym pokrętłem regulacji, niewiele to zmieni. Jak dla mnie minusik. Niewielki, ale minusik. Będąc wciąż w temacie przycisków i ich obsługi, to znowu albo ja mam jakieś za krótkie palce, choć nie wydaje mi się, albo ten przycisk klaksonu jest no za krótki taki. Żeby dobrze go wciskać, to trzeba trzymać łapę praktycznie przy samym brzegu manetki i wtedy jest ok, tak? Natomiast trzymając już normalnie, regulacja kierunkowskazów, jak widzicie, bezproblemowa, natomiast sięgnięcie tego dinksa w rękawicach, gdyby był, nie wiem, z pół centymetra dłuższy, o wiele łatwiej by to działało. A tak, no zdarza się, że chcę zatrąbić, a się nie udaje. I ostatnia już chyba rzecz w tym krótkim odcinku z kategorii na minus. Choć ja powiem, że to jest plus minus. Popatrzcie na to, jak daleko gmole odstają od motocykla. Nie pozwoli Wam to wciskać się pomiędzy pojazdy, na pewno. Natomiast no mnie raz przeważył motocykl i powiem szczerze, że to uratowało i cały motocykl, i moją nogę, bo to były początkowe etapy mojej nauki. Nie zdałem sobie sprawy z wagi tego pojazdu i przeważył mnie, przewróciłem się razem z nim. Ten gmol, o dokładnie ten, sprawił, że nie stało się motocyklowi ani mojej nodze dosłownie nic. Oparł się tylko w tym miejscu, kierownica nietknięta, żadna inna część, żaden inny element nietknięty. Także kończąc te rozważania na temat tego, co mnie denerwuje w Benelli, gmole to plus, minus. Jest jeszcze jedna rzecz, której nie potrafię Wam zaprezentować, to jest brzęczenie czegoś na wyższych prędkościach. Niektórzy mówią, że to ta blacha pod silnikiem, natomiast nie wydaje mi się, żeby to dochodziło z tego miejsca. Jak dla mnie brzęczenie jest zlokalizowane gdzieś tu, ale nie jestem w stanie tego zlokalizować na tyle, żeby to wyeliminować. Dobra, idzie burza. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia.
Patrzcie, jak biedactwo moknie. No ale cóż. Jedna rzecz, która zdecydowanie jest słaba w moim Benelli, to jest to. I to, czyli tylny hamulec. W jednym z pierwszych odcinków mówiłem, że on jest taki gąbczasty trochę i że może się ułoży. Ktoś napisał, że się nie ułoży i niestety miał rację. Ten hamulec jest po prostu słaby, więc uważajcie. Uważajcie. Zresztą i tak kto mądry, ten wie, że motocyklem hamujemy głównie przodem, natomiast no, nie polegajcie zbytnio na sile hamowania hamulca tylnego. A i żeby nie było na koniec, że tylko minusy, minusy, minusy. Absolutnie nie. W kolejnym odcinku będą plusy. Wciąż uważam, że to jest absolutnie fajny pierwszy motocykl klasy Adventure dla osób, które właśnie tego rodzaju motocyklami chcą jeździć, a które wcześniej tego nie robiły. Korzystając z kolejnej ulewy oraz kawałka wiaty, które mam nad głową, takie małe postscriptum o tym, jaką radość daje motocykl. Ktoś powie, tak, co 15 minut w razie ulewy będziesz się zatrzymywał, tracił czas, moknął, psikał, prychał itp. Itd. No pewnie. No pewnie, że tak, ale pamiętacie to ujęcie ostatnie? Spod pierwszej wiaty? Tam, czekając na przejście burzy, spotkałem grupę młodych ludzi, którzy robili tak zwaną bramę. Nie wiem, czy mieszczuchy wiedzą, o co chodzi. Zastawia się drogę samochodowi, który wiezie parę młodą. Pogadałem, pośmialiśmy się, a gdy państwo młodzi wyszli, żeby tradycyjnie podziękować butelką czegoś mocniejszego zastawiającym, zapytali mnie, czy ja też biorę w tym udział. No oczywiście powiedziałem, że jestem tylko przelotem i w nagrodę dostałem to. I co? Nie daje motocykl przygody? Moim zdaniem daje. I to w każdej chwili, nawet w takiej, w której się najmniej z tego spodziewamy. Gorąco polecam wszystkim. Trzymajcie się.